Rozpoczynamy tutaj na wysokości ekonomika. Idziemy w stronę e, stadionu. No, dokąd dojdziemy, to po prostu już zależy od nas, od, od naszych możliwości czasowych. Chciałbym, żeby to jak najdłużej, bo żeby nam się ten do końca tego parku ten e, powiedzmy obszar udało posprzątać. Jeżeli ktoś jest chętny, bo jest nas sporo ludzi, żebyśmy nie chodzili za sobą, może kilka osób przejść, dwie, trzy, bo cztery osoby na drugą stronę i tamte, e, tamten brzeg od, od, od ulicy do M D K u posprzątać. Żebyśmy po prostu no, nie dublowali się.
Ja będę sprzątał rzekę Wartę.
Najważniejsze jest, żeby posprzątać jak naj... Witam Państwa. E, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w ten niedzielny poranek, by wspólnie pozbierać śmieci leżące przy brzegach Warty, żeby wspomnieć o tym, jakim ważnym jest to, żeby nie śmiecić w tych okolicach. Akcja jest zorganizowana z okazji ogólnopolskiej akcji Sprzątanie Świata. Nasza lokalna akcja nazywa się Czyste Brzegi Warty. Mieszkańcy koła dopisali. Akcja jest zorganizowana wspólnie z Urzędem Miasta i ze Stowarzyszeniem Przystań z koła. Także już rozdawane są worki, rękawiczki. Zaraz ruszamy w teren, żeby zbierać śmieci. Akcja jest zorganizowana po raz drugi. W, w zeszłym roku była organizowana we wrześniu, w tym roku ruszamy już w kwietniu. E, I za chwilkę będziemy razem sprzątali. Myślę, że śmieci będzie dużo, dużo jest ludzi, także będzie akcja udana. Dziękuję.
Słońce dzisiaj, słońca nam zabrakło, ale czy to przeszkodzi wam?
Słońca nam nie potrzeba do zbioru, byle nie padało. Większość e, osób, które zgłosiły się do sprzątania, przygotowane są, są e, wyposażone w, w kalosze, w, w deszczówki. Także jesteśmy przygotowani nawet do lekkiego deszczu, tylko żeby nie lało, bo wtedy to popsuje akcję.